Ruch TV. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Dawno nas tu nie było w Białymstoku, ale jak widać nie zmieniło się, nie zmieniło się.
Gościnność jest niesamowita.
Powiedzieliśmy, że jesteśmy pracownikami klubu, no to tutaj panowie nam nie uwierzyli chyba.
Nie uwierzyli, sprawdzają. Liczymy, że wyruszymy i zdążymy na mecz.
No mam nadzieję, że nie zakłóci to nagrania kulis, nie? Bo to też tutaj jakby czas gra ogromną rolę, nie?
No i też naszej pracy, bo po to jedziemy, żeby relacjonować, pokazywać ten mecz, więc no, chcemy być jak najszybciej i jak najlepiej pracę wykonać.
Ale tu myślę, że kto będzie oglądać te kulisy i jeździł na kibicowsko na mecze do Białegostoku, no to chyba nie jest zdziwiony.
Nie, no ale...
Wracamy tutaj po krótkiej przerwie, nie? Pamiętacie ostatnią wizytę?
Ale ja pamiętam taką, gdzie wygraliśmy 1-0, Piechu chyba strzelił.
A i to ja byłem, to na starym stadionie jeszcze.
Tak.
Pamiętam, w sektorze gości wtedy byłem.
To mi się bardziej podobało.
No to niech Ruch Chorzów powróci do tych czasów, kiedy Ruch Chorzów tu wywoził punkty. Bo ciężki teren.
Dokładnie.
Czy ja dobrze widzę, że tutaj kierownik planu, który na co dzień stacjonuje na Śląsku, na Górnym Śląsku, wybrał się za ruchem na <laughs> Jagiellonię.
Podlaska herbatka. Tak, tak. Próbuję tu zaszczepić, że tak powiem, naszą śląską, kurde, jak to się mówi, do pracy? Nasz etos śląski, etos pracy.
Etos. O, to takie śląskie słowo etos, ja? Co dzień do Górny Śląsk, tak jak mówię.
Szef bezpieczeństwa na nas patrzy, także bądźmy grzeczni.
Tak?
Panie Zbigniewie? Media Ruchu Chorzów?
<laughs>
Pozdrawiamy media.
Asceto, bardzo znany na Śląsku człowiek.
O, pozdrawiamy tutaj. Kierownik bezpieczeństwa, tak? Tutaj?
Dokładnie tak.
Będzie bezpiecznie?
Zawsze.
Kurczę, jak ruch przyjeżdża, piękna atmosfera.
Piękna atmosfera, postaramy się szybko wpuścić, żeby nie musieli...
O właśnie, bo kurczę, na trasie tutaj jednak białostockie tradycje zachowane i troszkę tutaj postojów jest przed...
Mimo, że komendanci się zmieniają, to zwyczaje...
Tak, czyli tu jest tradycja najważniejsza, tak?
Podlaska gościnność to jest ze strony.
Podlaska gościnność, no właśnie. A pan tutaj w 2016 roku był też, jak Ruch Chorzów, ostatnia wizyta Ruchu?
Od 2013 roku jestem tu.
Ojej, no to kilka wizyt Ruchu Chorzów, nawet pan był jak tam Ruch Chorzów zasiadł wtedy z Widzewem, nie?
11. sezon.
11 sezon. No i dobrze, no to nic, to życzę, żeby dzisiaj nie było za dużo pracy, nie?
No i pozdrawiam wszystkich, niech wygra najlepszy.
Niech wygra najlepszy, no mam nadzieję, że w końcu wygra.
A teraz to ile lat już z ruchem?
Z ruchem od 2007.
A ja w Ekstraklasie od 2008.
A na mediach, tak jak tutaj, to od 2013 sobie jeździ.
To wszyscy już jesteśmy kilkanaście lat, nie?
No.
Pan Zbigniew też.
Także co, czas na zmiany, czy jak?
Co ty, właśnie nie, kurwa.
No, najlepsza praca świata.
Nie. Uważam, że jesteśmy najlepiej rozpędzeni w tej chwili i teraz to już jak walec, nie?
Po co zatrzymywać, nie?
Dokładnie. Dobrze będzie.
Zawsze piękny widok. Widok, kiedy niebieska szarańcza podjeżdża pod stadion.
Podjeżdża pod stadion dużo przed meczem, także liczę, że na pierwszy gwizdek już drużyna będzie miała wsparcie. Nie wygląda to tak jak w Warszawie. <laughs> Na razie idzie bezproblemowo. Także liczymy, że wszyscy wejdą na czas.
I od początku, od pierwszej minuty doping, który poniesie naszych chłopców w końcu.
To pierwsze zwycięstwo w 2024 roku, oczywiście to ligowe.
Panie kierowniku, co się dzieje?
Zablokowali drogę, no to i zawodnicy nie mogą wjechać.
Poważnie?
No.
To fajnie jakby na mecz jednak dojechali.
Za dużo was przyjechało. Za dużo was przyjechało i znowu jest problem.
<laughs> No to jest ruch, jak to się mówi, to jest ekipa, nie?
Tak jest.
Dwaj przyjaciele z boiska. Widziałeś takie coś?
Cześć. Cześć.
Witam serdecznie.
Dzień dobry, uszanowanko.
Już stare znajomości znowu odświeżone, tak? Odkurzone.
Tak, jak najbardziej.
Co, jakie nastawienia? Bo my generalnie chyba... Wiadomo, że jest ciężko.
A ty nie możesz tak normalnie pogadać? Ty wszystko musisz rejestrować?
Tak, to też jakby tutaj, no.
Ale przypomniałem sobie, kiedy to ostatni raz byliśmy, pamiętasz?
Jak ty z nim wytrzymujesz?
2:16.
No nie jest lekko, no ale...
On cały czas się nagrywa.
No cały czas wszystko. A wiesz, ile on ma, wiesz, ile on ma nieoficjalnych nagrań?
A jak wracasz do domu?
Jeśli chcecie te nieoficjalne materiały, zostawcie łapkę w górę pod filmem.
Nie.
Co sobie Tomek przypomniałeś?
Kiedy to ostatni raz byliśmy?
2:16.
Nie. 2:18. Baraże juniorów.
A przepraszam, no znowu wracamy do tego meczu, bo ostatnio sędzia.
Z Hetmanem Białystok.
Widzimy się o 14?
Podoba ci się w Białymstoku?
Maciek, jakieś ciekawostki, no weź tu, uratuj coś te kulisy, jakieś smaczki, no bo wy się tutaj znacie.
Ty masz taką jakość tych kulisów, że tu się trzeba ratować. No. Tu nie można zepsuć.
Musimy skracać te materiały, nie? Obcinać, bo to...
No mam nadzieję, że dzisiejszy wynik meczu spowoduje to, że nie będzie trzeba ucinać tak, jak to w ostatnich czasach bywa.
A z Adim pamiętam, jak pierwszy wywiad żeśmy robili, to ojej, to ja sobie tak na 15 minut zadzwoniłem, a wyszło nie, tak z 50.
Tak? Czyli tu jest taki potencjał?
Jeszcze połowa materiału była zredagowana, nie?
No,
tego nie pisz, tego nie dawaj, <laughs> to może inaczej trzeba zrobić.
No.
Było.
No to co, panie trenerze, jakie tutaj nastawienie na Ruch Chorzów?
No jak to no? Tak jak to mecz.
Mówiłem, że ci nie da spokoju. Uciekaj! No ostatnio byliśmy bardzo zniesmaczeni po tym meczu w Gliwicach, przepraszam, bo się mylę, ten ruch tak często zmienia dom, że...
No tak, no. Każdy walczy o swoje, my też walczymy o swoje, także przykro mi, że jesteście zniesmaczeni, ale dzisiaj też będę robił wszystko, żebyście po meczu byli zniesmaczeni, niestety.
No wy podrażnieni po tym meczu z Lechem pewnie, oczekiwania tu były przeogromne, też frekwencja chyba komplet tu był, tak? Bo tu święto Ultry, pamiętam, widziałem, Też fajna impreza.
Tak. No tak, oczywiście, że tak, no. Chcemy wygrywać co mecz, wiadomo, że w sporcie nie zawsze się da, ale no chcemy zrobić wszystko, żeby dzisiaj wygrać.
No nic, trenerze, ja mogę życzyć jak najmniej kontuzji. <laughs> No, poza tym, żeby było fajne widowisko, ale jednak żeby punkty w końcu pojechały do Chorzowa. Byłoby to coś. Amen. O, teraz widzimy, jak powstaje selfie, który David wciepuje.
Siema, syn.
Siema, siema.
Cześć, Dawid.
Cześć, Łukasz. To się staje kultowe, wiesz?
A co? Musicie coś wziąć.
Cześć. Adam, 1000 fans on this sector. 1000.
It's amazing. Long, long, long way and he goes here. So fantastic, and we must win.
To różowa.
Po jakiemu wy gadacie ze sobą?
Po polsku.
Ty normalnie rozumiesz, nie?
No, rozumiem, rozumiem.
Po co ja się kompromituję swoim angielskim?
No, ja tego też dlatego nie robię. No nie? Ja czasami pojedyncze słówka, ale to tak, to normalnie z nim pogadasz.
Robercik, jakie wspomnienia z tym stadionem?
Ostatni mecz, to nie będę wspominał, ale dałem tu kiedyś asystę, jeszcze jak w Mielcu grałem, więc no okej, no.
Powtórz to.
Trzeba to powtórzyć.
Powtórz to.
No.
Żeby to była asysta, wiesz.
W sumie chyba jak dobrze pamiętam, to właśnie na wygrany mecz. Też walczyliśmy o utrzymanie. Więc fajnie by się to złożyło.
No. Właśnie idealnie się ustawiłeś, tamta grupa 1000 osób, bo tam chyba ten sektor chyba tyle około maksymalnie ma, żeby chłopcy mieli fajny powrót dzisiaj.
I z desantu też będą dzisiaj. Nie wiem, czy to jest słyszałeś o tym, z granicy, co...
Tak, tak. Dzwonił do mnie Krzysiu, no właśnie tu pozdrowienia dla niego, że jakaś tu ekipa i kibice ruchu to są podobno.
Tak, tak. No mój szwagier będzie dzisiaj właśnie.
Mój szwagier to będzie?
No, więc pozdrawiam ich wszystkich.
No to pozdrawiam.
I dobrego meczu.
No to widzisz, to chyba się cieszą, że cię obejrzą na żywo, nie?
No, myślę, że ja.
W najlepszych barwach na świecie.
Już mi pisał, więc...
Będziesz musiał opowiedzieć.
Nie.
Będziesz musiał opowiedzieć.
Nie, nic nie.
A o czym?
Zapytaj się go o ostatni występ tutaj.
Rozumiem, że to nie jest miła historia.
4-0 wygraliśmy, <laughs> bez mydła.
Tak?
Nie no, żartuję.
Czyli niemiłe wspomnienia stąd?
No ale można to zawsze odwrócić, no.
No, po to tu przyjechał Ruch Chorzów dzisiaj, nie?
Akurat. No, dokładnie. Mój mecz się wtedy skończył w 22 minucie.
Tak?
Ale zawsze ciężki teren i...
Bardzo ciężki. Ja tu pamiętam bardzo bolesny, nie wiem, czy możemy o tym samym mówimy. Tu bardzo bolesny chyba 0-6. To o tym mówisz?
No to byłem też, no.
Byłeś, no.
Właśnie po tym meczu pracę stracił.
No potem doszło do zmiany trenera, tak, Zielińskiego, nie?
Tak, trener Jacek został zwolniony i przyszedł Janek Kosjan i zaczęło żreć niesamowicie.
I zaczęło żreć właśnie, to jest... No to jest magia tego klubu, nie? <laughs> Że tutaj nagle cyk. Taki magiczny puchar.
Nikt na nas nie stawiał, nikt, kompletnie nikt, a tu trzecie miejsce, dziękuję. Mi się wydaje, że czasami nawet lepiej i nie wiem czy łatwiej, ale lepiej się gra właśnie z takim, jak przyjeżdżamy do lidera, to wszyscy gdzieś tam wiadomo, że w każdym meczu są mega skoncentrowani, ale takie mecze też i kibice wiadomo jak zawsze mocną grupą przyjadą, pomogą i myślę, że w takich meczach właśnie można dużo zrobić.
Kiedy jak nie dzisiaj, nie?
Dużo zrobić, taki mocny krok do przodu, bo jak wygrywasz u lidera, no to każdy mega gdzieś tam może uwierzyć w siebie, w swoje umiejętności, że potrafimy grać i naprawdę może się dużo odmienić, no ale dzisiaj wiadomo, no musimy zrobić swoje, a później będziemy myśleć dalej.
Jasne, no słuchaj, za wami tysięczna grupa kibiców Ruchu, mimo miejsca w tabeli, mimo że to naprawdę no nie są rozpieszczani kibice, no to widzisz, wierzą, widzą też tutaj, że...
No oczywiście, no i to jest duży szacunek, mega szacunek i no i my też to czujemy, nie? Mega to czujemy i no i mam nadzieję, że sprawimy im dzisiaj radość, żeby mieli fajny powrót.
Fosa, na tej murawie chyba jeszcze nie mieliśmy okazji rozmawiać, ale ty na pewno tutaj miałeś okazję zagrać.
No nie. Zgadza się.
I co, też mówisz, że ciężki teren, bo doświadczenia Ruchu Chorzów bolesne.
Kurde, akurat tutaj mam dobre wspomnienia, bo z Termalicą akurat tutaj uzyskaliśmy po tym meczu utrzymanie na dwie kolejki przed końcem. W meczu, w którym nie oddaliśmy strzału na bramkę, wygraliśmy 1-0, więc ewenement.
No zobacz, właśnie jak rozmawiamy, no to tutaj doping już przed meczem, mamy kurczę półtorej godziny do meczu, a to już zaczyna się, czyli wierzą w kibice, no dalej wierzą.
No. Wierzą, no my też wierzymy, ja też wierzę cały czas w tą drużynę i no, liczę na to, że ta karta się odwróci. Też jakby analogia, bo przyjeżdżamy do rozpędzonej drużyny. Ostatnio akurat przegrała, ale są liderem, więc mają swoje aspiracje, ale my tak samo, obojętnie czy przyjeżdżamy do lidera, czy nie, no to musimy iść na maksa, bo już jakby powtarzamy to cały czas, ale jakby to, że lepiej to wszystko wygląda i czujemy to, że idzie to w dobrą stronę, no to muszą za tym pójść zwycięstwa, bo już jest trochę późno na to, żeby tylko po prostu gadać o tym, że jest fajnie, a trzeba już naprawdę te punkty już konkretnie, konkretnie zacząć robić.
To za panie Gabrielu, jakiego się tutaj meczu spodziewamy? Przyjeżdżamy na lidera?
Jedni pytali, to powiem, powiedziałem Jagiellonia, teraz powiem Ruch. Nie no.
Proszę wlać tu jakąś nadzieję, choć to już będzie po meczu i tak puszczane.
No, fajny sobie wybraliście moment na przełamanie, na szukanie drugiego zwycięstwa na najtrudniejszym terenie w lidze.
Ale tak okiem specjalisty. Są szanse, Ruch Chorzów ma tutaj?
Pomidor? No nie, no chciałbym, żeby to był zacięty mecz, może się zaskoczę, ale... Trudny, naprawdę uważam, że w sensie trudnego macie rywala pod swój profil gry, nie? Rywala, który gra od samego początku, od bramki, gdzie musicie mieć wysoki pressing. Jak Lech to robił tydzień temu tutaj, to to wychodziło, nie? Że jakby Lech był w stanie w pierwszej połowie szybko odbierać piłkę, no więc jak Ruch dzisiaj będzie też w stanie jakby odbić ten środek pola, no to może się to wyciągnie, ale dam pozytyw. Może nie wiem, czy na ten mecz, ale taki dalszy pozytyw. Uważam, że Ruch gra lepiej na wiosnę niż grał pod koniec jesienią. A zazwyczaj jest odwrotnie. Zazwyczaj jakby wiesz, jest jakieś wejście w formę, a naprawdę uważam, że zgadzam się z tym, co było słychać z Ruchu, że nie ma nadal, wiesz, zwycięstwa, nie? Ale jakby dostrzegam to, że jest lepiej, więc wydaje mi się, że te zwycięstwa zaraz przyjdą. Nie wiem, z kim gracie za tydzień.
Piast Gliwice.
O! No ale może dzisiaj się trzy. To jest ekstraklasa, nie? To jest ekstraklasa.
Pytanie. Panie Michalski, ty masz dzisiaj takie wsparcie z trybun?
No widzisz, nawet z Białegostoku tutaj najwierniejsi fani przyjeżdżają.
Ja. No to słuchaj, to wiesz, że tu nie można zawieść, nie?
No dokładnie tak.
<laughs> Bo nie dość, że tam tutaj grupa wierna mimo przeciwności losu.
Chciałem powiedzieć właśnie, że nie tylko na tamtej trybunie są dzisiaj wierni kibice, są też tutaj.
Pięknie.
Będzie ich trochę więcej, ale jeszcze nie dojechali.
Mhm. To niech się dołączają do dopingu tutaj, nie?
No dokładnie, dokładnie.
KKN jak zwykle w trasie.
Tak jest, w trasie są my, nie?
Troszkę kilometrów dzisiaj do zrobienia było.
No kurde, 500 my zrobili, obiadeczek na trasie jeszcze, zwiedzania ryneczku w Białymstoku, no i troszkę lokalnych trunków trzeba było skosztować jeszcze.
Ej, to kultura. No wiadomo, nie? <laughs> Wiadomo. Powiedz mi, bo jeszcze tym busikiem nie mieliście okazji jechać, ale czy jak tam w ogóle zbiórka? Czy zbliża się to do finału?
No mamy tak, na zbiórce, na zrzutce mamy uzbierane 29 tysięcy, klub fajnie no wsparł kwotą 8 tysięcy złotych.
Wsparł. Tak, to tutaj podziękowania dla Ecika szczególne, nie?
Wcześniej mieliśmy, dokładnie tak, dla Janoszki.
Bo to tutaj z tej akcji koszulkowej.
Wcześniej też mieliśmy wkład z karnetów w postaci ponad 13 tysięcy złotych. Zbiórkę też przeprowadziliśmy na meczu z Legią Warszawą na kwotę 8 tysięcy złotych, także kwota jaka się opiera to już mamy gdzieś w granicach 57 tysięcy.
Łopieronie, no to...
Jeszcze mamy lokalną firmę, która też nas wesprze w ilości 10-15 tysięcy złotych, także
No to ja już mogę pytać, to kiedy? Kiedy?
no, szukamy, myślę, że już tak na wiosnę już coś się pojawi nowego z obrandowaniem.
Wiadomo, znaczącym z klubu kibiców niepełnosprawnych, lokalnych też firm, bo też będziemy poszukiwać sponsorów, żeby nam pomogli utrzymać tego busika, no i będziemy działać.
No to brawo, brawo.
Dzisiaj nas ten bardzo znowu nas pomógł Alan z FCD, bo użyczył nam swojego busika.
Słuchaj, jeżeli już o Alanie z FCD, no to właśnie my też chcieliśmy jako dział medialny, nie Łukasz?
Dokładnie, bardzo podziękować Alanowi, bo nas też wsparł Alan.
Nasz też, to właśnie też autem, nie?
Niesamowite wsparcie Alana, także i my, i kibice, którzy przyjechali tutaj, no bardzo dziękujemy Alanowi za to, że mogliśmy się wybrać do Białegostoku.
Dokładnie, firma Vertrans, polecamy.
A bo on ma pomysł na wyjazdy, pożyczy jednym drugiego busa, a potem jedzie z ekipą, żeby się napić, nie? To też tak może być.
Panie sędzio, to wróciło to w to miejsce, w którym się wszystko zaczęło. To jest piękna historia.
Wróciło, ale Na razie musimy odpocząć, no.
Tak, to prawda.
Jak kiedyś znowu wystąpię na głowicy, no to wtedy zrobimy jakiś materiał.
Dobrze, dobrze, dobrze. A dzisiaj życzę, bo dzisiaj war, nie? Rozumiem.
Tak jest, dzisiaj war.
No to życzę tam, żeby nie przerywać za często meczu.
Dobrego meczu.
Dobrego meczu.
Chodź, tylko nagrywasz, jakie okulary, ale jakie ładne okulary masz, czekaj, pokaż, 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 daj to, ty, nie.
No, tak trzeba. No się wzorowałem na najlepszych kierownikach, nie?
Nie, no pięknie, pięknie, no. Słuchaj, trzeba czerpać dobre, dobre wzorce.
Tak, tak, tak. To mam nadzieję, że humory nasze będą podobne tutaj.
Oby, ale no w dwie strony nie może być, no ale niech wygra lepszy, no.
No nie Siema.
Dobry, cześć.
Panowie, 4 minuty do gwizdka.
Przejmujemy piłkę i gramy. Jak najszybciej pozycję i na siebie. Brać, dribbling, klepa, wyjść.
To jak gramy, to jak pracujemy i to jaką tworzymy tutaj grupę, daje mi dużo wiary. I obojętnie, czy gramy u siebie z Legią, z Wartą, czy przyjeżdżamy do lidera, z tej drogi zejść nie możemy. Zawsze na 100%, zawsze o pełną pulę i zawsze kurwa razem! Mocno panowie! Smagi i po zwycięstwo! Dawaj gramy!
Kiedy k***a trzeba szybko, to szybko, ale kiedy trzeba czasem więcej pograć, pokazywać się i utrzymać, żeby nie ciągle biegać za piłką, zróbcie. I do końca k***a cały czas to. Będzie k***a naciskanie, będą kibice. Czekamy na swoją szansę po drugą bramkę teraz. Dawaj! Dawaj! To wygra mecz!
Dawaj, wybiegamy, dawaj, dawaj!
No, piękne słowa wsparcia od kibiców tutaj. Też docenili to, co się podczas tego meczu działo, ale no nie zasłużyliście na pewno na to.
Ja już ci powiedział na Krakowie coś o Fatum i ktoś nam źle życzy chyba, bo to jest niemożliwe.
Fosa, ja wiem, że to bardzo ciężko jest dla każdemu z nas, ale przeogromne wsparcie od kibiców otrzymane.
O, masakra, to już gadaliśmy. Nie widać było tego z chłopakami, że to jest niemożliwe. Żeby tak zareagować, ale szacun, naprawdę, szacun.
You vibe gon' hit ya, people who ride with ya. Get it live, who can paint that picture? Ain't no way we losing inches, climb them fences. Get bruised up, got stitches. Bring them back to their senses. Know how the game go, checks and payrolls remain the same, no. Forecast Eli, baby. Time out, right out, you can let them hate me. Get love everywhere we go. Don't carry vendettas, doing everything.